Yeah. Nie jestem sam, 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 sam jest ze mną mój brat, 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 brat. Wyjebane w sumie mam, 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 mam. Robię tylko dobre rap, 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 rap. Robię tylko dobre rap, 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 rap. A teraz posłuchaj to, ziomal, to jest pełna moja historia. Nagrywam klasyczny rap, popatrz, ja nie widzę życia na prochach. Chcę robić muzykę, zobacz, jak wychodzi utwór ten spluwamy na mundury. Ha, tutaj świat jest zbyt ponury. O nie, my jesteśmy jak te szczury. Ha, ha, walimy rap z grubej rury. Ha, ha, nie podzieli nas ta forsa. Ja i mój dobry ziomal robimy karierę, zobacz. Ej, na lubie łazimy, zobacz. Na Granicznej w naszych domach dobra muza jest. Nie jestem sam, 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 sam jest ze mną mój brat, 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 brat. Wyjebane w sumie mam, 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 mam. Robię tylko dobry rap, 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 rap. Patrz na grubość portfela, zobacz ludziom prosto do serca, ziomek. Skumaj to, jak chcesz, dalej tak mieszkać. Ha. Nie patrz na grubość portfela, zobacz ludziom prosto do serca, ziomek. Skumaj to, jak chcesz, dalej tak mieszkać. Ha. Nie patrz na grubość portfela, zobacz ludziom prosto do serca, ziomek. Skumaj to, jak chcesz, dalej tak mieszkać. Ha. Nie jestem sam, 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 sam jest ze mną mój brat, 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 brat. Wyjebane w sumie mam, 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 mam. Robię tylko dobry rap, rap, rap. Nie patrz na grubość portfela, zobacz ludziom prosto do serca, ziomek. Skumaj to, jak chcesz, dalej tak mieszkać. Ha.